Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Łańcuchy śniegowe, znane również jako łańcuchy na opony lub kable, są niezbędne w wielu zimowych warunkach pogodowych. Ale nawet jeśli mieszkasz gdzieś, gdzie rzadko pada śnieg, warto znać podstawy, na wszelki wypadek. Zanim więc przebrniesz przez kolejne śnieżyce lub wybierzesz się w góry na nartach, oto sześć wskazówek, o których warto pamiętać. Wskazówki dotyczące korzystania z łańcuchów śniegowych. Wybierz odpowiedni rozmiar łańcuchów dla swoich opon. Niezastosowanie się do tego zalecenia może pogorszyć osiągi, a nawet uszkodzić opony i łańcuchy. Poćwicz zakładanie w domu. Dzięki temu zakładanie opon będzie łatwiejsze i mniej stresujące. I da Ci to szansę na zdobycie wprawy w ich dokręcaniu. S lokalny, być może będziesz w stanie poradzić sobie z oponami śniegowymi. Zatrzymaj się i napraw łańcuch, jeśli zawiedzie. Oczywiście jazda na zerwanych łańcuchach może spowodować utratę przyczepności w razie potrzeby. Nie przekraczać pięćdziesięciu kilometrów. Gdy masz założone łańcuchy, przyspieszaj powoli i równomiernie oraz staraj się zmniejszyć prędkość. A przede wszystkim nie skręcaj opon. Zwracaj uwagę na swoje nawyki podczas jazdy. Sposób jazdy może mieć wpływ na łańcuchy, dlatego należy uważać na blokowanie koł podczas hamowania, uderzania w krawężniki lub jazdy po nawierzchni, która nie jest pokryta śniegiem lub lodem. Wszystko to może przedwcześnie zniszczyć łańcuchy, a także opony. Łańcuchów należy używać tylko wtedy, gdy jest to konieczne. Jeśli masz opony śniegowe, łańcuchy mogą być zbędne. Opony śniegowe mają głębszy bieżnik i gumę lepiej przystosowana do niskich temperatur, niektóre mają nawet kolce. W zależności od lokalnych wymagań, możesz być w stanie zadbać o opony śniegowe. Ostatnia rzecz, upewnij się, że zamontowałeś łańcuch na oponę zgodnie z instrukcjami producenta. Jeśli masz samochód z napędem na cztery koła, cztery W D lub na wszystkie koła, A W D, prawdopodobnie będziesz musiał kupić dwa zestawy linek lub łańcuchów do opon, zamiast jednego zestawu do koł napędowych w samochodzie z napędem na dwie koła. Używanie opon śniegowych z kolcami. Co ciekawe, niektóre stany mają wymagania, kiedy można używać opon śniegowych z kolcami. Na przykład Nowy Jork zezwala na nie tylko od szesnastego października do trzydziestego kwietnia. Wymagania dotyczące urządzeń trakcyjnych. Przed wyruszeniem na drogi warto sprawdzić lokalne wymagania dotyczące urządzeń trakcyjnych. W niektórych przypadkach opony śniegowe mogą być dopuszczalne. W innych nasilenie warunków burzowych może oznaczać konieczność użycia łańcuchów śniegowych lub linek.